Dzień dobry, z tej strony Michał z Lubomierskiego Centrum Kultury. Dzisiaj mam dla Państwa do przekazania kilka informacji dotyczących Ogólnopolskiego Festiwalu Filmów Komediowych. Jestem święcie przekonany, że wiele osób zastanawiało się, czy w obliczu panującej pandemii koronawirusa Festiwal Filmów Komediowych w Lubomierzu będzie mógł się odbyć. Otóż, Szanowni Państwo, jedno jest pewne, festiwal w takiej formie, jaką pamiętacie z lat poprzednich, w Lubomierzu nie będzie mógł w tym roku zostać zorganizowany. Na lubomierskim rynku nie stanie scena główna, nie będzie koncertów, nie będzie spotkań z aktorami, nie będzie wystaw, ani wszystkich imprez towarzyszących. Pandemia koronawirusa pokrzyżowała plany nie tylko organizatorom naszego festiwalu, ale też organizatorom wielu wydarzeń, które odbywały się tutaj w naszym regionie. Niemniej jednak już dzisiaj możemy Państwa zapewnić, że w okresie, kiedy miałby odbywać się festiwal, czyli w okolicach 7, 8 i 9 sierpnia 2020 roku, będziemy prezentować Państwu inne wydarzenia kulturalne związane z filmem, związane z komedią, związane z muzyką. Wszystko oczywiście zależy od tego, jak aktualne obostrzenia dotyczące pandemii koronawirusa będą nam pozwalały komunikować się z Państwem. Dlatego z pewnością nie pozostawimy tego czasu pustego. Mam nadzieję, że będziemy mogli wspólnie, czy to podczas spotkań, czy to podczas wydarzeń, być może plenerowych, a być może tylko przed ekranami naszych urządzeń elektronicznych, wspólnie spędzać czas, obcując właśnie z dobrą kulturą. I przy okazji, kontaktując się z Państwem, już dzisiaj chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które co roku były zaangażowane w Ogólnopolski Festiwal Filmów Komediowych, podziękować wszystkim dotychczasowym sponsorom, współpracownikom, podziękować wszystkim wystawcom, podziękować wszystkim artystom i w tym trudnym czasie życzyć wszystkim Państwu jak najszybszego powrotu do normalności. O wydarzeniach, jakie są planowane na ten czas 7, 8, 9 sierpnia, będziemy Państwa na bieżąco informować na naszej stronie na Facebooku. Dlatego być może teraz już warto polubić naszą stronę i śledzić bieżące wydarzenia. Do usłyszenia.